Tata, a Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że najgorsze jest to, że ludzie do wszystkiego się przyzwyczajają.
Mhm. I on to uważa za złe? Ja bym raczej powiedział, że to prawdziwe błogosławieństwo. Daj klej.
Dlaczego?
Co? No ponieważ człowiek bez przerwy przez całe życie musi się z czymś godzić.
To właśnie tata Marcina uważa za bardzo niedobre.
Mhm. A co według niego ma zrobić kobieta, która, powiedzmy, straciła męża? Co? Musi się chyba pogodzić z tym faktem, że dalej będzie żyć sama.
Przecież może po raz drugi wyjść za mąż.
No może, może. Istotnie taka możliwość istnieje. Ale przyzwyczaić się do tego, że pierwszego męża straciła musi, co? Skrzydła mi daj.
Kiedy ktoś umrze, to już nic się nie da zmienić. Ale jest jeszcze przecież mnóstwo rzeczy, które można zmienić.
No można, można. Na przykład można zmienić skarpetki po całym dniu biegania za piłką. Psia krew.
Wiesz co, człowiek chce poważnie porozmawiać, a ty...
No, człowiek chce, człowiek chce. A czy tobie chociaż raz przyszło do głowy, czy ja w ogóle w danym momencie chcę rozmawiać?
No dobra, mogę cię zapytać. Chcesz ze mną porozmawiać?
Nie.
W porządku. W takim razie tylko ci jeszcze powiem, że Marcin i ja przysięgliśmy sobie, że na pewno nie będziemy się ze wszystkim godzić.
A z czym to, szanowni panowie, nie mają zamiaru się godzić?
Z wojną na przykład.
Proszę, z jaką wojną?
Trzecią wojną światową.
Słuchaj, ty wiesz, co ty mnie zaczynasz denerwować.
I bardzo dobrze.
Proszę?
Tata Marcina mówi, że tak długo jak ludzi coś denerwuje, tak długo coś jeszcze robią. Najgorzej jak już przywykną i zobojętnieją.
A do czego oni do jasnych... Do czego oni niby mają przywyknąć?
No do tej myśli, że może jednak będzie jakaś wojna.
Słuchaj, może pozwolisz, że ludzie nad tym pozastanawiają się trochę na własną rękę, dobra?
To, że myślą o wojnie, to wcale nie znaczy, że pogodzili się z jej nieuchronnym nadejściem. Wprost przeciwnie. Właśnie trwają rokowania, pertraktacje, ludzie zastanawiają się nad tym, jak rozładować napięcie w różnych regionach świata. Zresztą nie mówmy o tym, dobra? Sam mi mówiłeś, że nie wolno się przyzwyczajać do myślenia o takich rzeczach, prawda? Więc zajmij się czymś innym. Znajdź mi osłony do silników.
Tata Marcina mówi, że już ze zbyt wieloma rzeczami się pogodziliśmy.
Zaraz, zaraz, chwileczkę. Jacy my? Jacy my?
No my, wszyscy. Na przykład o bombach atomowych mówi się, jakby to były sylwestrowe petardy. W byle encyklopedii techniki dla dzieci można przeczytać, jak skonstruowana jest taka bomba. To chyba dlatego, żeby od dziecka się do tego przyzwyczajać.
No, w tym wypadku myślę akurat tak samo. Dzieci nie powinny się takimi rzeczami interesować.
To to są osłony?
Mhm.
Chodzi ci o to, że to tak samo jak z filmami erotycznymi?
Proszę?
No wiesz, bo to też są rzeczy, którymi dzieci nie powinny się interesować, a wszyscy to robią.
Słuchaj, skończ już z tymi idiotycznymi porównaniami. Dobrze, co ma piernik do wiatraka? Daj mi ten nożyk. Dziękuję.
Ale chyba sam przyznasz, że na wiele rzeczy zobojętniałeś i przestałeś się nimi przejmować.
Tak? Tak sądzisz? A mnie się wydaje, że i tak wystarczająco dużo się przejmuje i denerwuje. A może ojcu Marcina chodzi o to, żeby wszyscy dostali zawału od tego denerwowania się dwadzieścia cztery godziny na dobę. No powiedz mi, o to mu chodzi?
Nie, oczywiście, że nie.
No to o co mu chodzi? Czego on się mnie czepia?
Tak, on się ciebie nie czepia, tylko chce, żeby ludzie zobaczyli, do jakich to ohydnych rzeczy zdążyli przywyknąć. Nie chodzi tylko o politykę. Babcia Marcina na przykład.
No Boże kochany, ta rodzina mnie zadręczy.
Babcia Marcina przez trzydzieści lat każde niedzielne przedpołudnie stała przy garach, a jej mąż wesoło spędzał czas z kolegami.
No i dobrze, mogła powiedzieć, że jej to nie odpowiada. Daj mi skrzydła lewe, oba płaty.
No właśnie, ale ona przywykła. W końcu jednak skapowała, w czym rzecz. Jak jej mąż zaczął wybrzydzać, że w gulaszu nie ma grzybów, to ona trach, szurnęła mu cały gar gulaszu pod nogi.
<laughs> O pięknie, jakie to praktyczne. I potem wszystko sama posprzątała.
Nie, bo poszła z wizytą do przyjaciółki.
No, bardzo dobrze. Muszę ci powiedzieć szczerze, że mnie to wcale nie interesuje. Stateczniki.
Pewnie.
Co to znaczy pewnie?
No bo jak sobie to wszystko obliczyłem, to masz jeszcze szesnaście lat w zapasie.
szesnaście lat? O czym ty mówisz?
No bo za szesnaście lat minie dokładnie trzydzieści, odkąd mama każde niedzielne przedpołudnie spędza przy garach.